Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Ja nazywam się Anastazja i zapraszam Was dzisiaj na taki inny filmik niż wszystkie, które były dotychczas na moim kanale. A mianowicie zapraszam Was dzisiaj na zakupy. Ale nie będą to zakupy ani spożywcze, ani zakupy, nie wiem, budowlane, tylko wybierzemy się do sklepu odzieżowego, ale takiego wyjątkowego sklepu odzieżowego, bo wybierzemy się do Ciucholandu. Tak, <laughs> pojedziemy do Ciucholandu i zamierzam kupić tam kilka rzeczy. Zobaczyć, czy w ogóle można tam coś kupić. Dotychczas raczej tam nie bywałam, chociaż kilka takich moich koleżanek mówiło mi, że czasami naprawdę można fajne rzeczy tam zdobyć, ale no trzeba poświęcić na to dość dużo czasu. No i kupię właśnie kilka rzeczy i chciałabym coś z nich zrobić, czyli jakoś je może poprzerabiać, poprzecinać, poprzeszywać, żeby stworzyć z tego jakieś takie inne, wyjątkowe ciuchy. No ale zobaczymy, czy w ogóle mi się to uda, czy będę miała cierpliwość szukać w tych ubraniach i grzebać i wybierać to, co ewentualnie mogłoby się przydać. No ale może coś z tego będzie, więc zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. A jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, koniecznie kliknij dzwoneczek, subskrypcję, łapkę w górze, jeżeli filmik Ci się spodobał. A jeżeli Ci się nie spodobał, no to oczywiście łapkę w dół. Zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Właśnie się zorientowałam, że byłam tutaj cała brudna od szminki, bo jadłam marchewkę i cała szminka mi się odbiła, więc pewnie zauważycie, że na początku tego filmu mam tutaj po prostu brudny, ale trudno, <laughs> nie będziemy się tym przejmować. Jestem już w drodze, namierzyłam sobie taki jeden fajny punkt, który chcę odwiedzić, więc zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Jestem już na miejscu, no to chodźmy zobaczyć, co tam fajnego można znaleźć.
My body never know. We keep dancing with the devil, but he doesn't have a back. No, no. My body never know. We keep dancing with the devil.
Właśnie wyszłam ze sklepu i zgadnijcie, co kupiłam i ile kupiłam. Uwaga, kupiłam jedną rzecz. Ja po prostu nie wiem, albo nie potrafię szukać w tych rzeczach, nie wiem gdzie patrzeć, albo to był zły dzień na takie zakupy, bo może już było wszystko przebrane, nie wiem. Ale no, nie bardzo było tam w czym wybierać, albo ja się po prostu na tym kompletnie nie znam. No i właśnie kupiłam tylko jedną rzecz, jedną sukienkę za 20 zł. Ona jeszcze była metkowana, bo tam widziałam, że dużo rzeczy też jest takich po prostu na wagę, czyli bierze się większą ilość rzeczy chyba, no i bierze się, waży to. No i tak się to właśnie kupuje. Więc czy ja jestem zadowolona <laughs> z tych zakupów? Kompletnie nie jestem zadowolona. W ogóle to nie jest tak, jak to miało wyglądać, ponieważ no miałam coś z tego uszyć, nie? A nie uszyję nic z jednej sukienki, która nawet całkiem dobrze na mnie leży. No i nic, no i trudno. Więc dzisiejszy plan wykonania jakichś ciuszków samemu, samej przeze mnie po prostu kompletnie nie wypalił. No ale cóż, ale chociaż sobie popatrzyłam, zobaczyłam, jak to wygląda. Może kiedyś się tutaj przejdę, jak będę wiedzieć, że jest na przykład świeża dostawa ciuchów i wtedy pewnie coś fajnego wybiorę. No. Ale w ogóle jeszcze nie powiedziałam Wam o najważniejszym. Wychodzę z tego sklepu, niosę tą sukienkę w jednej ręce, a w drugiej ręce niosę koszyk. Ten taki, wiecie, koszyk taki niebieski, co się zakupy w spożywczym robi. I panowie, którzy byli na parkingu, tak się zaczęli ze mnie śmiać, że wychodzę ze sklepu razem z koszykiem, a w tym koszyku jakby nic nie miałam, bo tą sukienkę trzymałam w drugiej ręce, więc no mega, mega śmiesznie. Ja wracam już teraz do domu. Niech chociaż ten vlog będzie dla Was jakkolwiek przydatny i przygotuję razem z Wami jakiś fajny obiad, żeby było coś ciekawego, coś przydatnego, no bo jak widzieliście, wizyta w sklepie odzieżowym się nie powiodła tym razem, ale nie powiedziałam jeszcze ostatniego słowa, może się to jeszcze kiedyś uda, więc się nie poddaję. Okej, ja wróciłam do domku, no niestety łowy odzieżowe się nie udały, ale za to wstąpiłam jeszcze do sklepu, żeby przygotować jakiś fajny obiad i udało mi się zdobyć fantastyczną, młodą, białą kapustę i zrobić sobie fajną suróweczkę z tego. Do tego mam młode ziemniaczki i jeszcze stała pani z truskawkami i kupiłam jeszcze kilogram truskawek, ale to na deser może coś z tego zrobię, więc przygotujemy teraz obiad, a na obiad jeszcze zrobię takie placuszki z buraka gotowanego, ale to Wam zaraz wszystko pokażę.
Tutaj mam przygotowane 200 gram młodych ziemniaczków. Dokładnie je umyłam ze skórki, ale ich nie obierałam, bo takie młode ziemniaczki spokojnie można jeść ze skórką. Wrzucam je teraz do piekarnika. Chciałabym, aby one mi się dość szybko zrobiły, bo jestem już bardzo, bardzo głodna, więc ustawiam temperaturę 200 stopni i za ten czas przygotuję sobie resztę obiadu, czyli placuszki z buraka, które też za chwilkę wrzucam do piekarnika. No i tutaj właśnie mam składniki, z których powstaną moje placuszki. Jest to burak gotowany, czosnek, tutaj jest marchewka surowa, do tego będzie jedno jajko, płatki owsiane. To wszystko sobie zmielę na maszynce i potem na tej samej maszynce jeszcze sobie zrobię surówkę z białej młodej kapusty.
Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back, no, no. Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back, no, no.
No i tutaj mam gotowe buraczki z marchewką, tutaj mam startą białą kapustę. Do kapusty dodam trochę octu, pieprz i sól i to będzie na tyle. Jeszcze jest trochę zabarwiona na czerwono <laughs> z tych buraków, mimo że maszynkę umyłam, to i tak gdzieś tam jeszcze trochę tego barwnika zostało. No a do tych buraków, tak jak już mówiłam wcześniej, wrzucam jajko, płatki owsiane, również jakieś fajne przyprawy.
No, my body never know. My body never know. Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back, no, no. My body never know.
Ok, tak to się prezentuje. Bardziej to wygląda jak jakieś burgery niż placuszki. Ale wrzucam to teraz do piekarnika, do tych moich ziemniaczków. Na pewno to będzie szybciej gotowe niż ziemniaki, no bo praktycznie te składniki tutaj już są praktycznie gotowe. Oprócz jajek, które się muszą ściąć. No nie jest to taka wymarzona konsystencja. Myślę, że byłoby fajnie dołożyć jeszcze jedno jajko i trochę więcej płatków, ewentualnie jakieś mąki. No ale ja sobie gdzieś tam liczę te kalorie, więc u mnie to wygląda tak. Nawet gdyby to miało troszeczkę się delikatnie rozwalać, to mi to nie przeszkadza. Ok, to wrzucam teraz do piekarnika.
No dobra, powyciągałam już te moje warzywka. Ziemniaczki się pięknie przypiekły, zaraz dorzucę do nich przyprawy, sól. Tutaj jeszcze mam świeży koperek, to też do tego zaraz wleci. No i te moje placuszko burgery. Nie wiem jak one będą, ale widzę, że jest całkiem fajnie. No, myślę, że jest spoko. Po prostu no, zastanawiam się, czy taka konsystencja, taka ilość tych składników jest w porządku, ale jak najbardziej. Więc zabieram się za nakładanie i konsumpcję, bo jestem już mega, mega głodna. A tutaj czeka deserek. W ogóle ostatnio mam taką fazę, że nie chce mi się w ogóle mięsa. Mam ochotę bardziej sobie zrobić właśnie coś w formie takiego obiadu wegetariańskiego niż mięsnego. Ale oczywiście mięsko też jem, no bo to jest wartościowe białko, które w mojej diecie jest mi bardzo potrzebne. <clears throat> No to nic, zostawiam Was już dzisiaj. Dziękuję Wam za dzisiejszego vloga, w sumie takiego dość dziwnego, bo miał być zupełnie inny, a wyszło znowu jedzeniowo. Chyba to mi najlepiej wychodzi, więc chyba na tym się <laughs> będę skupiać. Dziękuję Wam jeszcze raz, miłego dnia, buźka, pa!
My body moving on. I keep dancing with the devil, but he doesn't have a back. No.